Tak, ja ostatnio jadę.
<laughs> A ile masz kilometrów?
Utknąłem.
Zadzwoń do Lestera.
Żeby co?
<laughs> Może odbierze.
Mam trzy koła w powietrzu. Przecież to mi nie pomoże. Dobra, szukam nową sesję.
Ale czemu?
No bo tak mi utknęło, że nie da się jechać w ogóle.
Na jakim on jest wyszedł?
No i czemu? Dobra, muszę sobie ustawić spawn w salonie gier.
A gdzie masz?
Na jachcie.
Hm. To czekaj nową sesję.
Salon gier. No, ja szukuję nową sesję, bo tak tyle to...
Ma opresora i jeszcze narzeka. Co ty tam zaś... Co ty zaś tam jesz?
Chrupki.
Trzeba jeść śniadanie, a nie chrupki.
Ja tam. Kondycja jest, no to kukurydziany mogę.
Aha.
To ale szkoda, że Dory musi do szkoły dzisiaj.
<laughs> No.
Ile go ominie?
Ile milionów?
Tak.
Okay, bring out your phone and search for a Wi-Fi signal we can piggyback on. And try not to look too conspicuous.
Dobra, to...
O, chyba będzie ten w toalecie, bo już jak ja byłem koło kas- jak ja byłem koło wejścia, to było nadal zero kresek.
Gdzieś.
Ten se kości wykręcił diamenty, siutenki. A ta sobie co wykręciła? O, ona kręci, ona kręci. O, nie ma szczęścia.
Furgonet Nose, dobra.
Hm. Chyba pora odkrywać nową sesję.
Nie chce mi się już polecę i nie utknę. To gdzie one są? Połóż w mieście.
O, w toalecie tam gdzieś.
No dobra, oczekuję, ta na paletę, dobra, ja oczekuję do sesji. Bo Sandy Shores to jeszcze przybola, ale paleto, no tak.
A to może zrób coś innego niż bronie.
Dobra.
You only have a limited
I takie pieniądze sobie w jeden dzień zarobimy, to kasztan, to czy to Kamilek sobie może gorzej.
Oho. Obrazy są. Ej, co? Obrazy są.
Ty, ale i tak spoko.
Dobra, nie, na, pff, nie narzekam. Ja myślałem, że będzie złoto, ale jest obrazy. Może to jednak nie jest glitch, tylko szczęście.
Dobra. To zrobię sobie auta.
Tak, Kamil, Kamilek zazdros, zazdrosny.
No. Błagam z policji, bo z policji jest tak łatwiejsze.
Najłatwiejszy jest ten samolot. Albo w tej siedzibie lotosów.
Samochody?
Nie, broń. O. Najgorsze w sumie jest urządzenie hakerskie, bo musisz zabić tego agenta, później iść do tego, e, do tej siedziby nos, później trzeba hakować to, nie dać się wykryć, później trzeba iść, skuć policję.
Ty, a, a to, to jest długie, ale proste. No nie zaczęło mi, spoko.
Najłat... Najłatwiejsze w sumie jest ten F I B.
Dobra. Muszę od nowa zacząć.
Dobra, coś się chyba G T A psuje.
Zawartość skarbca zidentyfikowano. Dobra, to lecimy z koksem.
This is Pegasus Lifestyle Management to remind you that we have a wide range of luxury and specialty vehicles available for delivery.
Dobra. P S do gdzieś. O nie.
We look forward to helping you soon.
No ta, mam dwa miliony, nie chcę, na... nie chcę wydawać je na, ich na razie.
No, też mam dwa miliony osiemset i... Chciałbym sobie tak uzbierać dziesięć i trzymać próg dziesięciu.
No ja też. Żeby tak się ten, flexować.
No.
To jest najlepsze. I taki Kamilek. Jak byście zarobili dziesięć milionów?
No.
<laughs> Ale w sumie może zdążymy zrobić skrytki, jak mamy obrazy.
No właśnie. Trochę powiercić. Bo na pewno wszystko zbierzemy.
Aha, sto procent. Bo na sprytem się nie opłaca robić obrony, ten, ochrony, ten, dostawy Dugana, Dugana. Na cichym.
No. Więc akurat masz spoko. Ale musisz za to stronę nos.
Stroje no, no w sumie. Aha, znowu mi się zgliczowało, jak ja kocham Rockstar Games.
Ja pier...
A, chyba Rockstar wyczuło.
Czemu?
No bo mi się zawiesiły salon gier. O, ładuje mi się w końcu. W końcu, to tak długo. Ale dużo ludzi na sesji, nie czternaście jest to o co.
Oni uciekają, ja pier...
<laughs> Dobra, sprytne bierzemy, bo agresywne na pewno nie. Ej, w sumie to jest takie coś, sprytne, ciche, sprytne, ciche, sprytne, ciche.
Hey, you know he keeps his rate low for a reason, but a gun's a gun, right?
Ja pier...
Welcome aboard, Mister Abalaji. Kareem was never the best. Probably a good thing he's no longer a wheelman.
Dobra, przesiadam się.
Still, he should be able to source us some getaway vehicles.
Dobra, stój pani.
I page.
Po prostu.
Yep, she terrifies me, but he's the best of the bunch.
Informacje o ochronie to już mam. Dobra. Ścieżki patrolowe się nie przydadzą, elektryczne wiertła się przydadzą, sprzęt się przyda. Dobra, to robię najprostsze. Czyli... E... A po sumie będę robił... W sumie to zrobię tak, wszystko ten... Wszystko po kolei. Czyli bronię. Błagam, Heniek, błagam ten samolot.
Dobra.
Niech będzie ten samolot, albo najlepiej siedziba Lotosu. Hej.
O, sześć.
Wyspałaś się?
Hey, uh, so these weapons, yeah, the ones that won't trace back to us? It looks like the best option is a cache the Vagos are holding at their Los Santos H Q. I know, I know, kinda inconvenient. But you could just roll up there, fight your way in, and bring the guns back to the base, and we'd be
O. O, mam w Los Santos.
To spoko.
set.
Spoko.
It's easy, right? <laughs> Cool.
Jak masz zabić po prostu ten gang, no to to jest łatwe.
Kilometr.
No, to może zarobiście.
Robimy mu ciebie najpierw, okej?
Spoko. Ale to i tak sobie nie ma znaczenia u kogo, bo i tak będzie zarobek.
No, w sumie. W ogóle wczoraj zrobiłem takim typem, ale on strasznie był toksikiem.
O.
Ale robiłem z nim scenariusz, skończę scenariusz końca świata.
Co? Zdaliście radę?
Ha, bo ja wszystko tam zrobiłem za niego i dostałem platynę.
O.
I oburzony się pyta, czemu ty masz platynę?
O. Jaki królewicz, on też najlepszy.
Ta. A ja miałem większy level od niego, X D.
Ej, a wstawałbyś... Ej, dzisiaj jakiś dzień w ogóle.
Eee, dzisiaj jest czwartek.
Dobra. A ja wstałbyś jutro na przykład na ósmą, żeby robić? Od rana już samego. Bo jak dzisiaj na przykład będę mógł tylko do czwartej, to jak pokażę tacie, że nie grałem cały dzień, no to może jutro będę mógł grać. Wiesz, jakbyśmy tak od rana cisnęli.
Na dziewiątej max.
Dobra, to od dziewiątej. To ja może już mógłbym wstać rano wcześniej i u siebie zrobić. No to nie wiem, czy zrobimy dwa dzisiaj, ale tak to bym miał. Dobra.
A której musisz kończyć?
Właśnie jak rodzice przyjadą. Nie wiem.
A kiedy oni tak przyjeżdżają?
Czwarta, w pół do piąta.
O szesnastej? No to oni zdążysz.
Pali się, pali się, pali się. Szybko, bier to i uciekaj. Bier to. Jak to mi wybuchnie teraz.
A co masz?
No, no wystrzeliłem w motor. Jeszcze jechała obok ciężarówka i zaczęło się palić. No i ten samochód, yy, który biorę, to zaczął dachować koło tej ciężarówki. No wiesz. No jakby to wszystko poszło z powietrzem, to...
Mhm, no.
Ej, czy tylko mi się wydaje, czy czasem się jakby wszystko tak bardzo czarno-białe robi?
Chyba tylko tobie się tak wydaje.
Bo wiesz, jak jest ten śnieg, no i jadą ciemne samochody, no to... Tak to trochę wygląda.
O, czekaj. Muszę dostarczyć i mogę odebrać. Dobra, to za dwóch.
Mhm.